Właśnie idziemy na wyspę Mont-Saint-Michel. Pogoda średnia, ale nie poddajemy się. Nie można tam się dostać auto, własnym autem, tylko takim darmowym shuttlebusem lub na pieszo. My wybraliśmy tę drugą opcję. Zobaczymy, może z powrotem się przejdziemy takim busikiem. Strasznie dużo ludzi w tą stronę. Czeka długa kolejka na takiego busa, mimo że jeżdżą dosyć często. Autobus, który nie musi zawracać. Kierowca się przesiądzie na drugą stronę, jak w tramwaju. Proszę bardzo. Aha. Gotowy do odjazdu. No już doszliśmy do celu. A już znajdujemy się u podnóża tego sanktuarium. Zaraz spróbuję trochę tam w środku połazić. Na pewno jest dużo schodów. Nie dziwi. <laughs> Ruch straszny. Można coś zjeść. Dopiero weszliśmy, ale ludzi jest naprawdę pełno. Tu w środku jest wszystko. Pamiątki, sklepiki, może tam biuro turystyczne, bankomat, tu mamy hotel. Jest gdzie zjeść, są bary, restauracje. Wypas. Mm. Ktoś tu na Krzysia chce zjeść. Przypomnę, że jesteśmy w środku. O, jest i drugi.
Stamtąd przywędrowaliśmy. Przechodzimy tak bardzo szerokim przejściem, że trzeba się mocno postarać, żeby się zmieścić. Bardzo ciekawe spojrzenie na świat przez to okno. Co, co jeszcze ciekawsze, są tu wejścia do środka. Być sąsiadem drzwi w drzwi w pełni tego słowa znaczenia. Wchodzimy na główną uliczkę ze skrytymi sklepikami, barami, restauracjami. Strasznie ciasno. Ciasno i mokro. Pogoda nam dziś nie dopisała za bardzo. Ale jesteśmy. O.
Na powrotną drogę wybraliśmy autobus jednak. Jak na złość pogoda się dopiero poprawia.